Ogół zaś stanowi najwyższą władzę. Tego rodzaju system sprawdza się dobrze w środowisku pszczół. Każda z nich bowiem stosuje się do określonych zasad postępowania i w ten sposób jest jak gdyby ograniczona, czy też obwarowana tymi zasadami. Nazywano to instynktem. Niektórzy uważają, że człowiek powinien przyjąć strukturę podobną do tej, jaka panuje w środowisku pszczół. Czyniąc to jednak zdają sobie sprawę, że propagują rodzaj społeczności, w której nie ma skrupułów ani litości. Zdają też sobie sprawę, że człowiek w swym postępowaniu nie jest ograniczony instynktem, a więc w pewnym sensie proponują przemoc w miejsce instynktu. Żaden jednak z myślących ludzi nie mógłby wyrazić zgody na tego rodzaju propozycje, chyba że przyjąłby uprzednio dwie główne zasady ateistycznego materializmu. Jedna z nich głosi, że człowiek jest tylko wysoko rozwiniętym zwierzęciem i że różni się od mniej rozwiniętych zwierząt w stopniu tylko, a nie w rodzaju. Druga twierdzi, że nie ma bezwzględnego poziomu dobra i zła, a nasze wymiary dobra i zła są przeważnie sztuczne, nierealne i nierzeczywiste. Innymi słowy, przypuszcza się, że nie ma zasady postępowania dostosowanej do potrzeb człowieka, a więc człowiek jest wolny i może tworzyć swój własny wzór czy też normę postępowania, może nawet zapożyczyć je od zwierząt. Ale czy jest to prawdą, że człowiek został pozbawiony właściwego wzorca czy też norm postępowania? Historia wskazuje, iż każde cywilizowane społeczeństwo opierało się na pewnych moralno-etycznych zasadach, których podstawą były nauki zawarte w dziesięciu przykazaniach. W dzisiejszych czasach wielu ludzi śmieje się, gdy się wspomina o dziesięciu przykazaniach. Wydają się one przestarzałe i nie mające zastosowania w tym społeczeństwie. Ale czy jest to prawda? Kiedy ostatnio rozmyślałeś na temat dziesięciu przykazań? Mówią one przecież o tak istotnych sprawach jak nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Czy widzisz więc cokolwiek złego w takich zasadach postępowania? Pomyśl, jakby wyglądał świat, gdyby człowiek był automatycznie i nieodwracalnie ograniczony tymi zasadami. Nie byłoby wówczas ani wojen, ani przestępczości, nie byłoby problemów społecznych, ani ubóstwa. Wojsko i milicja mogły być rozwiązane, moglibyśmy podejmować zamki chroniące naszych drzwi. Człowiek mógłby swój czas i uwagę poświęcić rzeczom bardziej konstruktywnym. Nie, nie ma nic złego w tej zasadzie postępowania. Jest ona doskonała. Natomiast trudności nasze wynikają z faktu, że człowiek nie postępuje według tych zasad. Prawdę mówiąc, człowiek o swej własnej sile nie jest w stanie żyć i postępować według tych zasad.
Ale dlaczego tak się dzieje? Otóż dlatego, że zabrakło mu ogniwa sprzęgającego. Czyż jest więc to przypadek, czy przeoczenie? Otóż skoro mały owad może być ograniczony tymi zasadami, oczywistym jest, że wszechmocny Bóg mógłby ograniczyć człowieka w podobnych zasadach. Patrząc jednak wokół siebie, musimy stwierdzić, że człowiek nie jest ograniczony żadnymi zasadami, bynajmniej nie tymi. Zastanówmy się więc uważnie. Jeśli Bóg ograniczyłby człowieka w jakimkolwiek sposobie postępowania, to pozbawiłby go tego, co właśnie czyni go człowiekiem. Pozbawiłby go wolnej woli i prawa wyboru. Otóż zamiast zamknięcia człowieka w takim sposobie postępowania, Bóg dał człowiekowi coś wspanialszego. Bóg proponuje człowiekowi możliwość bliskiej łączności z sobą w serdecznej, przyjaznej i osobistej społeczności. Możliwość utrzymania tego rodzaju stosunku jest szczytem, ukoronowaniem różnicy między człowiekiem a zwierzęciem. Naukowcy badający zachowanie się zwierząt nigdy jeszcze nie odkryli Bożej świadomości u żadnego gatunku zwierząt. Z drugiej zaś strony określa się nieraz człowieka jako nieuleczalnie religijnego. Otóż to pragnienie poznania Boga jest u człowieka czymś uniwersalnym. W niektórych częściach świata ten Boży głód jest brutalnie dławiony. Inni zaś starają się go ignorować. Wśród wielu innych jest on tak wypaczony i przekręcony, że jest wprost nie do poznania. Jednak ta podstawowa potrzeba serca człowieka pozostaje niezmienną. Bez tego wzajemnego stosunku człowiek jest niekompletny, niespokojny i niepewny jutra. Bóg nie zapewnił bowiem człowiekowi ani szczęścia, ani powodzenia poza nawiasem tego stosunku. Bóg nie miał nawet intencji, żeby człowiek kiedykolwiek żył bez niego. Biblia, to jest Słowo Boże, w wyraźnych słowach przedstawia warunki, na zasadzie których współżycie z Bogiem jest możliwe. Pierwszym jest wyznanie z naszej strony, że nie jesteśmy w stanie w pełni wykonać dziesięciu Bożych przykazań, że jesteśmy grzeszni, że potrzebujemy pomocy. Następnym jest już krok wiary, stwierdzający, iż społeczność z Bogiem, w jaką wstąpiliśmy, przyjmujemy jako dar. W Ewangelii Jana w pierwszym rozdziale czytamy: Tym zaś, którzy Go przyjęli, to jest Jezusa Chrystusa, dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego.
I to jest właśnie Bożym rozwiązaniem problemu ludzkiego postępowania. Bóg rozwiązuje ten problem u jego podstaw, nie zbiorowo, ale indywidualnie. A więc czy może ten stosunek człowieka z Bogiem rozwiązać problemy świata? Owszem, może rozwiązać problemy w tej części świata, za którą ty jesteś odpowiedzialny. To jest w twoim osobistym życiu. A potem przez ciebie może stać się udziałem innych, gdy ty staniesz się żywym świadectwem Bożej mocy, która zmienia ludzkie życie.